Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Na kłopoty Pantera. Witam was w drugim odcinku, czyli już takim normalnym. Pierwszy standardowo to jest trochę taki pilotażowy, oglądamy sobie intro i opowiadam wam trochę o grze. Teraz już gramy sobie na poważnie, więc skończyliśmy tutaj sobie w tym obozie Chiliwawa, gdzie przyszła jakaś szanowna komisja, która tutaj straszy, że wszystko pozamyka, jeżeli coś znajdą niezgodnego z przepisami lub niebezpiecznego. No i skończyliśmy sobie w takim miejscu, tutaj te dzieciaki przyleciały, więc poklikamy sobie na każdego z tych dzieciaków, żeby zobaczyć.
Cześć, jestem Chion i pochodzę z Egiptu. Moje imię oznacza córka Nilu. Lubię szybkość. Mój tata jest ambasadorem. Umiem pisać hieroglifami.
Naprawdę? A ja jestem pantera. Różowa pantera.
Co znaczy twoje imię?
Coś między czerwonym a fioletowym.
<laughs> Dobra, czyli coś tak podejrzewam, że ta pierwsza gierka, yy, co graliśmy, to była taka bardziej o zwierzaczkach, a ta będzie taka bardziej o ludziach, żeby zobaczyć, jacy, jak, jacy są różni ludzie na świecie. No, takie w sumie edukacyjne, można tak powiedzieć, dla dzieciaczków. Yy, klikamy sobie dalej.
Niech zgadnę. Zimna woda. Hej, jak masz na imię?
To Jung Li, bardzo zdolny uczeń z Pekinu. Oczywiście nie mniej ani bardziej uzdolniony od innych uzdolnionych uczniów. Przepraszam.
No właśnie, gościu, weź tu się nie, nie wtrącaj, bo ja chciałem sobie z Junglinem pogadać, czy jakkolwiek on miał na imię. Ale nie, on nie, nie chciał.
Mam na imię Kumoken. Jestem rodowitym Australijczykiem i chociaż mam dopiero dziesięć lat, jestem już doktorem medycyny ziołowej. Dża! Wiem wszystko o przyrodzie. Moim totemem jest krokodyl.
No tak. I to są chyba te, te słynne dzieci, to są te y, dzieci koleżanki twojej mamy, tak? Gdzieś w wieku dziesięciu lat już jest doktorem. <laughs>
Mam na imię Indrani i jestem niezależną kobietą z Indii. Kobiety powinny mieć takie same prawa jak mężczyźni. Będę walczyć o to, żeby moje córki nie były dyskryminowane. Jestem Hinduską i uwielbiam hinduską mitologię. Moje imię, Indrani, oznacza bogini nieba.
Ja myślałem, że to był Ash z Pokemonów. <laughs> Ten sam głos. Ale dobra, klikamy sobie dalej.
Wiesz, gdzie jest Butan? To mój kraj. Jestem buddystą i spędzam czas jak mnich w klasztorze. Koresponduję z kolegami z całego świata, a teraz będę miał ich jeszcze więcej.
<laughs> Dobra, ten trochę wygląda jak taki mały Rusek. Zobaczymy, czy tra- dobrze trafiłem.
Poznałeś już wszystkie dzieciaki? Małego Nigela też? Jest trochę skryty, więc musisz znaleźć jakiś sposób, żeby go <laughs> ośmielić.
<laughs> To jest mały Nigel, bo ja myślałem, że to mały Władimir jest. <laughs> Dobra, w takim razie poklikaliśmy sobie wszystko. Chcemy w końcu spróbować otworzyć tutaj yy, ten składzik, czy cokolwiek to jest, szopka na narzędzia. Może coś tam znajdziemy, czym będę mógł zainteresować mojego Miguela. O! Chyba wyczaili kod. Okej, okay. Co my tu mamy? No, coś tu mogę sobie poklikać. W pierwszej kolejności na pewno widzę, że się rzuca na ścianie ta wędka.
Zawsze znajdę czas, aby coś złowić.
Bardzo słusznie. Tutaj co tu mam? Jakieś kapoki.
Kamizelki ratunkowe.
Mhm. Tu.
Jak już wszystkiego zabraknie, będzie przynajmniej w bród kukurydzy w puszkach.
<laughs> To tak trochę jak fistaszki wygląda, ale może, może źle, źle to widzę.
Ten zardzewiały złom nie zadziała, uwierz mi.
Kosiarka. Tu mamy jeszcze coś, co się rzuca. Aha, ale tu nie mogę nic kliknąć. Yy. O, deseczka. Aha, i to już jest wszystko, tak? <laughs> Co ja mogłem tutaj zrobić? Nie mogę wejść do środka? No dobra, może coś jeszcze będzie tutaj. W ogóle muzyczka się skończyła. Czy przez tą deskę, czy co? Może przez tą deskę, może coś tam odblokowałem. Yy, w każdym razie chcemy sobie teraz wziąć wędzisko i tutaj... Mogę Miguelowi w ogóle to dać, tak z ciekawości? W ogóle czemu Miguel jest zielony?
Cześć.
A.
Jak ci na imię?
Mam na imię Nigel i mieszkam w Anglii.
Nigel, a ja Miguel.
Jestem pacyfistą. P A C Y F I S T O. Jestem bardzo grzeczny i traktuję wszystkich z sympatią oraz Sz A C U N K I E M. Pierwszy raz jestem na koloniach, więc trochę się P O I E.
Lubisz łowić ryby?
A czy to je zabija?
Niekoniecznie. Będziemy je wrzucać z powrotem do wody.
Ale to boli, kiedy połykają haczyk.
Jeśli boli, to troszeczkę. To tylko maciupkie, leciutkie, tyciutkie ukłucie.
Boli, zgłupiałeś, co ja ci zrobiłam?
Maciupkie, tyciutkie.
Przepraszam.
Chciałbyś, żeby tobie dziurawili podniebienie? Różowy pajacu?
Różowy pajacu.
Już nigdy nie pójdę na ryby.
Masz szansę się poprawić, brutalu. Oddaj mi kij śmierci, a ja dopilnuję, żeby już żadny isy, ty, oci, e nie wyrządził krzywdy.
Kij śmierci?
Wędkę.
Nie przesadzasz czasem?
<laughs> Dobra, popłynął gościu. Ale za to dwóch jakichś kolejnych bambrów przyszło. A w ogóle mogę na jezioro kliknąć.
Nie wziąłem kąpielówek.
Aha. No dobra, tam muszę mieć na uwadze, że tam jest coś z tą deską jeszcze. No dobra, sprawdźmy tych tutaj.
Ciekawe, ale w moim kraju wygląda to zupełnie inaczej.
Chciałbym kiedyś odwiedzić twój kraj.
Zapraszam, oczywiście zatrzymasz się u mnie.
No dobra, pozbyłem się wszystkich dzieciaków. Teraz powinniśmy popchnąć akcję do przodu. O. Fajne urządzenie, że wystarczy dorysować.
Ale ten dzionek zleciał. O, czas do łóżek. Moi genialni koloniści. Spać, spać. Nie zapominajcie o jutrzejszym porannym odczycie na temat kultury różnych krajów. Dobrej nocy.
Dobranoc, Kumoken.
Do jutra, Nigel.
Śpij dobrze, Anando.
Przestań chichotać, Young Lee. Kolorowych snów, Pantero, różowa pantero.
Dobranoc, mein Kinder.
Dobranoc wszystkim.
Mein Kinder.
Dobranoc.
No i co? A, poszedł spać. Co tu się dzieje w tej grze? Dobra, w każdym razie fajne urządzenie, że wystarczy dorysować ołówkiem coś tam i już to działa. Też bym takie chciał, nie, nie powiem. W każdym razie on coś tam było słychać, że skrzypi, więc on pewnie coś tam zrobił z tą deską. Bo wcześniej już ten kod sobie wypatrzył od nas lunetą. O, jest jakaś ręka.
Wczoraj tego tu nie było.
Pytanie, kiedy było wczoraj w sumie, nie? <laughs> Wystarczy z- zmienić tam na pokrętle, czy tu jakiś czas obowiązuje jednak? Aha, dobra, ręka sobie poszła.
A, i nadal nic, ale na tą rękę coś tutaj zrobiliśmy. Dobra, no nic więcej nie mogę w tym momencie tutaj zrobić. Zobaczymy, co mogę zrobić tutaj w takim razie.
Różowy! Szybko, chodź tu!
Aha. No.
Coś się stało z Nigelem.
Może sobie ryby... No mogę iść, czy nie mogę? No. Nie chcę tam. Nie mogłem iść do góry. Może chciał złowić ryby, przez przypadek siebie złowił. Nigel. Nigel Miguel, jak ja go nazywam.
Różowy!
No dobra.
Szybko, chodź tu! Coś się stało z Nigelem.
A, tam chyba muszę... Albo... A, tu się w ogóle coś dodatkowe zrobiło. Dobra. Ej, no on mi na małego Władimirka wygląda, no co ja poradzę. Jeszcze ma czerwony krawat. Aha, już mogę robić swoje. Tylko mogę chyba pogadać z profesorkiem.
Jest bardzo zdenerwowany.
Wnerwiony, wkurzony, zdenerwowany.
No przecież on pacyfistą jest, no nie? To jak?
Ciekawe, do czego to służy. Chciałbym dowiedzieć się o tym czegoś więcej.
Poklikajmy sobie na razie na wszystko.
Fajne!
Aha, no ale to chyba i tak
Nigel, co się stało?
zmierza do jednego.
Cisza! Nie cierpię kolonii, nie cierpię domków, nie cierpię jezior. Nienawidzę was. Nienawidzę obozu Chihuahua. Co za dziura.
Zupełnie cię nie poznaję.
Zamknij się. Chcę do domu, do Anglii. Anglia rządzi. Rozumiesz? Chelsea, Chelsea, Chelsea. Nie wytrzymam tu. Śmierdząca wiocha. Wiocha, słyszycie? W I O H A.
Bardzo dobrze! Następne słowo dla pana! Hiperbola.
Hiperbola. H I P R bola. Hiperbola. Zostawcie mnie. Nienawidzę wszystkiego i wszystkich.
Widzę, że poczucie humoru nadal jest posrane w tej grze.
Fajne!
No dobra, może doktorek coś powie mądrego.
Co mu się mogło stać?
W literowaniu trochę się opuścił.
Ale...
Ja chcę do domu, do domu, chcę do...
Domu.
Właśnie.
Czyli by trzeba było coś zrobić, żeby się przeniósł do domu, tak? Tam były te samoloty, ale ja wyjść chyba nawet stąd teraz nie mogę.
Musimy coś zrobić, inaczej biurokraci nas załatwią. On chce do domu.
Skoro Mahomet nie chce przyjść do góry...
Zostawmy Mahometa. Najpierw <laughs> zajmijmy się Nigelem.
Pojadę do Anglii i przywiozę mu z domu jego ulubione zabawki. Będzie zadowolony jak ten małż w akwarium.
Nienawidzę akwarium, chcę do domu.
<laughs>
Wstąp do mnie przed wyjazdem. Mam coś dla ciebie.
No dobra, to idziemy w takim razie za profesurkiem. Wstąpimy do niego. Aha, już chyba automatycznie. A to też jakaś taka wkurzona.
Różowy? Skonstruowałem dla ciebie wspaniały przyrząd podróżny.
Przyrząd podróżny?
Niezwykły przyrząd. Twój osobisty cap. Cap jest mały i różowy. Cap, czyli cyfrowy asystent Pantery.
Tak.
Że jak?
Będziemy się kontaktować za jego pomocą. Oprócz tego będziecie informować o miejscach, które odwiedzisz. To prawdziwa skarbnica wiedzy. Ile byś zapłacił za takie cudo?
Nigdy nie miałem cyfrowego asystenta. Po ile ta frajda?
Dwie stówy? Trzy? Dziś jest za darmo. Darmo, czaisz? Od capa dowiesz się tego, czego inaczej nigdy byś się nie dowiedział.
O matko.
Cap powie ci wszystko o każdym kraju, który odwiedzisz. Obsługuje się go za pomocą panelu sterowania na dole. Posługiwanie się capem jest bardzo proste. Aby wybrać kraj, o którym chciałbyś się czegoś dowiedzieć, wystarczy nacisnąć strzałkę. Potem strzałkami wybierasz temat, który cię interesuje. Kiedy wciśniesz przycisk wybierz, nie zdążysz nawet pomyśleć, o, wcisnąłem. A przed twoimi oczami pojawi się kolorowa strona. Klikając na jednej z ikonek, wywołujesz strony informacyjne. Z tych stron możesz się bardzo wiele nauczyć i dowiedzieć się ciekawostek, o których nie miałeś nawet pojęcia.
Nie wątpię.
Klikając prawym klawiszem myszy na dowolnym obiekcie, usłyszysz o nim krótką informację. Kiedy zobaczysz migającą ikonę capa w lewym dolnym rogu ekranu i klikniesz na niej, przeniesiesz się bezpośrednio na strony informacyjne i uzyskasz dokładną informację o danym obiekcie.
O matko.
Mam nadzieję, że to wszystko pomieści ci się w głowie.
Już mi się nie mieści.
Mówię ci, to największy wynalazek od czasów krojonego chleba. Bez kitu.
No dobra. Yy, I co z tym capem?
Chyba nie wybierzesz się do Anglii na piechotę, co?
Nie no, generalnie lotniskiem, tylko chyba w ten sposób ten cap mogę uruchomić.
Yy, no dobra, no sprawdźmy sobie, co to jest, tak chociaż, bo nie będziemy... Skoro mam lecieć do Anglii, to niech będzie Anglia i... O religiach coś. Aha, i tu mamy takie różnostki. Kliknijmy sobie na te symbole. Inne religie Anglii. O matko, to jest to tak samo jak, jak w tamtej części o zwierzątkach było, nie? Tam też mnóstwo było o regionach. Tam w ogóle było bardzo dużo, bo tam chyba ta księga miała ponad sto stron, z tego co pamiętam. No tutaj podejrzewam, że też jest bardzo dużo. Ostatnio do Anglii przybyło wiele innych mniejszości, mniejszościowych grup religijnych z krajów wspólnoty brytyjskiej. O, no to, to z czasów, kiedy dopiero imigranci yy, muzułmańscy zaczęli się zjeżdżać do Anglii. Dobra, ja tutaj nie chcę tutaj spędzać za dużo czasu, bo to jest po prostu, no, encyklopedia praktycznie na różne tematy. Niekoniecznie mnie to musi interesować. A jak teraz stąd wyjść? A, dobra. Pogadajmy sobie jeszcze z tą też obrażoną hinduską. No i pójdziemy na lotnisko wtedy.
Nie podoba mi się tu. Nie lubię dzieciarów z innych krajów.
Indrani, czy mogę jakoś poprawić ci humor?
Podejdź bliżej. Już mi lepiej, cymbał.
Symbol. Czyli coś tu poszło nie tak.
Zmieniła się.
No to te, te podejrzewam tam te gamonie y, z komisji coś namieszali. Czyli jakaś fabuła tutaj jest. No i podejrzewam, że będziemy tak jak tam się przemieszczaliśmy po Afryce, tam było chyba Kenia, jakieś tam, już nie pamiętam, z y, Syberia, coś tam jeszcze. To tutaj podejrzewam, że też będziemy po krajach się przemieszczać właśnie, żeby poznawać po prostu różne miejsca. No i musimy w każdym bądź razie się przedostać do Anglii, tylko teraz pytanie, bo tu każdy widzę ma jakby inne kolory. Tam jest brytyjski, brytyjska flaga, bo tu jest, to jest będzie egipska pewnie, bo to jest chyba godło egipskie. No to jest Butan, bo widzę tego, ten lew, czy tam smok, oni mają ten smoka we fladze. To będzie prawdopodobnie hinduski, znaczy indyjski, nie wiem w sumie jak to się odmawia, czy, znaczy o, <laughs> odmienia. To będzie chiński na sto procent, bo yy, z gwiazdkami czerwony. Ten tutaj niebieski cały, nie mam pojęcia. No w każdym razie już nie traćmy czasu, tylko lecimy sobie do Wielkiej Brytanii. Nie mam tego w opisie, więc wam nie powiem na sto procent, tak sobie strzelam po prostu yy, po, po, po barwach. Akurat w, yy, w takie rzeczy to mniej więcej ogarniam.
Proszę usiąść i zapiąć pasy. Samolot zaraz wystartuje.
Dobrze, proszę panią, ja sobie jeszcze popatrzę. A tu nic więcej nie ma.
No, zapiąć pasy.
Kołujemy na pas startowy. Wystartujemy, kiedy wszyscy pasażerowie zapną pasy.
A jakbym nie zapiął? No dobra. O, wystartowaliśmy.
Witam, Różowa Pantero. Dziękuję, że wybrałeś linię R Główkę. Będziemy lecieć na wysokości trzynastu tysięcy metrów. Gdy zakończymy wznoszenie, będziesz mógł rozpiąć pasy i pokręcić się po kabinie.
Ja nie chcę. Ja chcę sobie wcisnąć guzik.
Coś do jedzenia? Coś do picia?
Pewnie.
Tym razem bez szklanki. Bo tam u swojego szefa to razem ze szklanką zjadł.
Za parę minut wylądujemy w Londynie. Dzień jest pochmurny i mglisty. Dziękujemy za wybranie Air Główkę.
Ergówkę. Dobra, jesteśmy w Anglii. I chyba sobie w tym miejscu skończymy. Prince Courts Alien The Sun. Dobra. W tym miejscu sobie w takim razie skończymy. Już wylecieliśmy z pierwszego tego obozu. W kolejnym odcinku będziemy sobie tutaj zwiedzać Anglię. Z tego co widzę, jest to dosyć dużo rzeczy do zrobienia, więc pewnie będziemy tutaj dużo rzeczy poznawać, takich typowo angielskich. No już widzę, że tutaj mamy jakieś piłkarzy angielskich. Może być ciekawie. Także yy, widzimy się w kolejnym odcinku, a teraz już dziękuję za obejrzenie tego. Cześć!